Jest tutaj najbardziej znana i najstarsza rycina pokazująca nasze miasto, panoramę naszego miasta.
Obchodzimy 370. rocznicę urodzin ratusza, a w zasadzie rocznicę pierwszej wzmianki literackiej w dziele Johanna Hermana o leszczyńskim ratuszu.
Jak wyglądają te obchody?
No bardzo, bardzo bogato. Obchody urodzin ratusza w zasadzie zaczęły się już w styczniu poprzez nasze instytucje kultury, Miejską Bibliotekę Publiczną, Miejskie Biuro Wystaw Artystycznych. Jednakże te główne uroczystości odbywają się właśnie w ten weekend, czyli 4 i 5 lutego. Dzisiaj otwarliśmy już wystawę prac najmłodszych leszczynian, przedszkolaków.
Mamy bardzo dużo prac, bo aż z 17 przedszkoli leszczyńskich wpłynęło ponad 200 prac. Jury dokonało wyboru prac. To była bardzo trudna decyzja przy takiej ilości pięknych, niepowtarzalnych, pełnych uroku prac. Ale jednak trzeba było podjąć jakąś decyzję. Wybraliśmy 3 nagrody, 10 wyróżnień oraz jedną nagrodę zbiorową dla grupy i tą nagrodą zbiorową jest udział w warsztatach ceramicznych, które poprowadzi pani artysta ceramik, pani Anna Gałuszko. Jury brało pod uwagę wiele różnych aspektów, ale myślę, że taki ogólny właśnie wyraz artystyczny, jaki te prace prezentują, to w jaki sposób są zakomponowane, że te prace są wykonane samodzielnie, na temat, no i że posiadają to coś, tą wrażliwość, wyobraźnię, fantazję, która jest niczym nieograniczona.
W tej chwili odbywa się konferencja naukowa. W dniu dzisiejszym odbędzie się również otwarcie wystawy w bibliotece, koncert muzyczny w Miejskim Ośrodku Kultury, a także tutaj w ratuszu. Jutro również uroczysty koncert i podsumowanie konkursu literackiego Ratuszowe Rymy.
Piękny zabytek, ale wiemy od lat, że on wymagałby przynajmniej takiego zewnętrznego faceliftu. Doczeka się?
Tak, no my w tym roku już tutaj odnowiliśmy troszeczkę wnętrza, przemalowaliśmy. Oczywiście, tak jak pan redaktor zauważył, z zewnątrz również wymagałby on remontu, choć przypomnę, że ten ostatni remont zakończył się no, niemalże 15 lat temu, a więc stosunkowo niedawno. Cały czas na powrót na ściany ratusza czekają tablice, które w tej chwili są umieszczone na ostatnim piętrze, na ostatniej kondygnacji, a więc myślę, że no, jak tylko warunki budżetowe pozwolą, z całą pewnością taki remont również z zewnątrz, odnowa ratusza powinna się odbyć.
Michał Wiśniewski, Panorama Media.pl.